Curzon Line powstaje nowa klimatyczna gra, której akcja toczyć będzie się w Polsce. Stany Zjednoczone oraz Japonia pojawią się w ramach nowego teatru wojny dla Battlefield pięć. A także grywalne ogromne cyberpunkowe miasto Megacity oraz demo The Heretic, niezwykłe możliwości silnika Unity. Witam Was bardzo serdecznie, jestem Mestre i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z serii GameStreak. Co ciekawego wydarzyło się w ostatnim czasie? Posłuchajcie. Dzisiejszy odcinek zaczynamy od informacji dotyczącej kolejnej ciekawie zapowiadającej się gry, która szczególnie powinna zainteresować wszystkich fanów tak klimatycznych gier, jak Stalker, Metro czy modyfikacji Dina Halla do Army dwa, a więc DayZ. Produkcja, za którą odpowiada zaledwie trzyosobowe studio Art Exponent, zatytułowana jest Curzon Line, a akcja gry osadzona została na terytorium Polski. Okej, ale o co dokładnie chodzi? Jak przeczytać możemy na oficjalnej stronie tego projektu, Curzon Line to kooperatywny, pierwszoosobowy shooter z otwartym światem, który opisuje wydarzenia rozwijające się kilka godzin po rozpoczęciu wojny nuklearnej, około dwa tysiące trzydziestego drugiego roku, pomiędzy Federacją Rosyjską a Narodami Zjednoczonymi. Nieco dalej czytamy. Trzy tygodnie po incydencie jeden z radarów wczesnego ostrzegania w północno-wschodniej Polsce zamilkł. Ty i twój zespół jesteście częścią sił szybkiego reagowania NATO. Dobrze wyposażeni i gotowi na wszystko, wsiadacie na pokład samolotu, który zrzucić ma was w pobliżu zagrożonego obiektu. Co ciekawe, eksplozja nuklearna spowodowała tak duże skażenie środowiska, iż przez cały czas będziemy musieli używać masek oraz innego typu ochrony naszego ciała. Jak informują twórcy, w grze będziemy musieli stawić czoła nie tylko bandytom, skażeniu środowiska czy groźnym zwierzętom, ale także niesprzyjającym warunkom pogodowym wywołanym przez drastyczną zmianę klimatu. Jak wspominają, temperatura uległa znacznemu obniżeniu, w świecie gry występować będą potężne gradobicia, a także radioaktywne deszcze. Curzon Line, jak opisują deweloperzy, to prawdziwy symulator przetrwania. W związku z tym będziemy musieli utrzymywać nasz organizm w dobrej formie, dbać o odpowiednią temperaturę, nawodnienie oraz odżywianie. Drobne skaleczenia i rany będziemy mogli samodzielnie opatrzyć, jednak z poważniejszymi obrażeniami ciała poradzi sobie dopiero wyspecjalizowany medyk. Tutaj szczerze wam powiem, że trochę obawiam się tego dbania o właściwą kondycję naszego ciała, ponieważ łatwo z tej gry stworzyć symulator jedzenia i picia, gdzie fabuła i radość z rozgrywki odejść mogą na dalszy plan. Jednak mam nadzieję, że deweloperzy zdają sobie z tego sprawę.
Kolejna ciekawostka to czynnik psychologiczny. Nasza postać poddana zbyt dużej ilości stresu może z czasem doświadczać jego negatywnych skutków. Będzie można je leczyć oczywiście lekami psychotropowymi, ale także, uwaga, alkoholem. I wydaje mi się, że nie chodzi tu o jego spożywanie przed klawiaturą. Bardzo fajnie brzmiąca sprawa to możliwość podróżowania przez świat gry z przyjaciółmi w trybie kooperacji, który także będzie miał wpływ na kondycję psychiczną naszej postaci. Jest to coś, z czym szczerze mówiąc nigdy wcześniej się nie spotkałem w grach tego typu. Jak informują twórcy, nie tylko z prawdziwymi graczami zabierzemy się w podróż, ale także z N P C-ami. No dobrze, ale jak wyglądać będzie sprawa z uzbrojeniem? W grze twórcy zaimplementowali realistyczny system balistyki pocisków. Naszą broń będziemy mogli modyfikować i ulepszać, a w przeciwnika nie będziemy musieli wpakować całego magazynka, aby go powalić. W grze nie znajdziemy także drzewka rozwoju naszej postaci, a wybierając się w podróż, musimy pamiętać o maksymalnej pojemności plecaka. Co ciekawe, jeśli w czasie podróży zapełnimy go maksymalnie, będziemy mogli skorzystać z wózków czy ruchomych pojemników znalezionych po drodze. I to właśnie na nie załadujemy część łupów. Nad tytułem pracują zaledwie trzy osoby. Dwóch Polaków, Michał Koltun oraz Krzysztof Teper oraz Japonka Yuri Kawana. Studio swoją siedzibę ma w Vancouver w Kanadzie. Co ciekawe, Krzysztof Teper, jak udało mi się dowiedzieć, pracował wcześniej jako artysta przy takich grach jak Borderlands czy Gears of War. Jest on również ekspertem, jeśli chodzi o silnik Unreal, na którym powstaje ich nowa gra. I pracował w takich firmach jak Epic Games, two K Games, NASA czy Microsoft. Michał Koltun z kolei zajmuje się stroną programistyczną i jest w tym ponoć bardzo dobry. Natomiast Yuri Kawana specjalizuje się w kreowaniu atmosfery gry i innowacyjnym opowiadaniu historii. Yuri dodatkowo odpowiada za biznesową stronę ich projektu. Swoją drogą gra zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie. Jeśli pojawią się jakieś konkrety na temat tej produkcji, będę was informował. Obawiam się, że wszystkiego, czego dokonaliśmy, to obudzenie śpiącego olbrzyma i napełnienie go straszliwą determinacją. Te słynne słowa wypowiedział w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku japoński admirał Yamamoto Isoroku, wkrótce po błyskawicznym ataku na amerykańską bazę w Pearl Harbor, po którym Stany Zjednoczone przystąpiły do drugiej wojny światowej. Wspominam wam o tym nie bez powodu, bowiem wszystko wskazuje na to, że pod koniec tego roku gra Battlefield pięć otrzyma zupełnie nowy teatr wojny, a będzie nim właśnie Pacyfik.
Choć firma Electronic Arts nie potwierdziła tego oficjalnie, to na grafice przedstawiającej plan rozwoju gry na samym dole przeczytać możemy, iż pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku pojawi się nowy teatr działań wojennych. Pomimo iż nie przeczytamy wprost o Pacyfiku, to powyżej nieco mniejszą czcionką zauważyć możemy napis Awakening the Giant, co przetłumaczyć możemy jako przebudzenie olbrzyma i nawiązuje właśnie do słynnej wypowiedzi admirała Yamamoto. Mało tego, rozmazana grafika znajdująca się w tle to fragment pochodzący z wydania The Art of Battlefield pięć, a cała grafika prezentuje się właśnie tak. Grafika koncepcyjna prezentuje japoński atak kamikadze na amerykański lotniskowiec. W tle zobaczymy rejski Kanjo Santoki, a więc Mitsubishi A sześć M Ryzen, popularnie zwanym Zero. Zero był podstawowym myśliwcem cesarskiej japońskiej marynarki wojennej drugiej wojny światowej, jednym z najlepszych myśliwców początku okresu wojny. Nieco poniżej na stronie zobaczyć możemy wyspy z amerykańskimi lotniskowcami i ponownie myśliwcem Zero w tle. Okej, ale pomyślicie, iż zapewne skończy się na jednej mapie Wake Island na dobrą sprawę i to wszystko. Tutaj muszę wam powiedzieć, że jest pewna nadzieja. Na podobne stwierdzenie jednego z graczy na Reddicie w temacie dotyczącym planu na przyszłość tej gry, w którym zaznaczył on, że aby w ogóle miało to sens, nowy teatr wojny musiałyby wzbogacić grę przynajmniej o trzy nowe mapy tego regionu. Jeden z twórców napisał, iż słyszymy was i nie jesteśmy ślepi w tej konwersacji. Moim zdaniem tutaj twórcy dają nam do zrozumienia, że Pacyfik nie skończy się jednak na jednej mapie. Jednak dużo wcześniej w Battlefield pięć pojawią się nowe mapy i sugerując się grafiką przeczytać możemy o jednej, która pojawić ma się w maju i czterech mapach w czerwcu. Otóż jak informują twórcy, rozdział czwarty wprowadzi nowy tryb gry, w którym zmierzą się dwie pięcioosobowe drużyny. Jak wyjaśniają twórcy, dla tego trybu przewidziano dwie zupełnie nowe, zaprojektowane tylko pod niego mapy. Ponoć tym trybem będą zachwyceni weterani serii. Zobaczymy. Dwie kolejne mapy to widoczna na obrazku Marita, natomiast ostatnia z map to Urban Combat, o której wiemy tylko tyle, iż wnioskując po nazwie będzie skupiała się na walce w mieście. Przypomnę tylko, że jeśli wszystko przebiegnie zgodnie z planem, już w poniedziałek, a więc dwudziestego piątego marca dostępny będzie tryb Firestorm, a więc Battle Royale dla Battlefield pięć. Dlatego jeśli zagracie, podzielcie się wrażeniami. To co właśnie widzicie to Megacity, cyberpunkowy ogromny świat stworzony na silniku Unity, z którym to wiąże się już ostatnia wiadomość, a raczej ciekawostka.
Unity, który bardzo często jest wybierany przez początkujące studia tworzące gry, ale nie tylko. Kojarzony jest raczej ze słabymi możliwościami optymalizacji i często uważany błędnie za silnik, na którym nie da się stworzyć ogromnych i pięknych światów. Okazuje się jednak, że nic bardziej mylnego. Świat, który widzicie, stworzony został w całości na najnowszej wersji tego silnika i zrobił na mnie ogromne wrażenie. Choć większość redaktorów skupiła się na demie Heretic, o którym za chwilę, to dla mnie Megacity jest bardziej imponujące. Dlaczego zapytacie? Otóż wszystkie pliki i cały ten świat możecie uruchomić na swoim własnym komputerze i osobiście sprawdzić, jak działa ten silnik. To, co widzicie, to moja w cudzysłowie rozgrywka, bowiem sam mogłem sterować latającym pojazdem i zwiedzać miasto. Coś, co naprawdę robi wrażenie, to niezwykła ilość detali i rozmach, z jakim twórcy zabrali się za ten projekt. Swoją drogą miasto z tak wysokimi budowlami i tym klimatem wprost z filmu Łowca Androidów przypomina mi mocno o grze Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, którego Night City, a więc ogromna metropolia, według założeń ma wyglądać podobnie, jeśli chodzi o projekt. Chodzi głównie o wielopoziomowość. Oczywiście, żeby wypróbować to demko, musicie ściągnąć silnik Unity w wersji beta i poświęcić sporo czasu na jego uruchomienie, ale naprawdę warto. Jeśli już mowa o demach technologicznych, firma pokazała ostatnio demo zatytułowane The Heretic, w całości zrealizowane na tym silniku gry i renderowane w czasie rzeczywistym.
Go take a look.
Film ten jest ponoć tylko fragmentem materiału, który pojawić ma się wkrótce, ale powstał przy współpracy z firmą Nvidia i z wykorzystaniem technologii Ray Tracing.
Yeah, got it.
Czy w takim razie tak będą wyglądały gry przyszłości? Choć materiały te robią naprawdę ogromne wrażenie, a grafika powoduje opad szczęki, to przypuszczam, że takiego poziomu w grach niestety nie zobaczymy zbyt szybko. Jest to bowiem, jak podejrzewam, jeszcze kwestia wielu lat rozwoju. A tymczasem to wszystko z mojej strony. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.